Hej, hej, witam Was w kolejnym foodbooku. Dziś zaczniemy po angielsku, ponieważ jesteśmy w tradycyjnej angielskiej kafejce i wybierzemy sobie tradycyjne angielskie śniadanie, tylko w wersji wegetariańskiej, więc tutaj jest ona wyszczególniona. Zamawiamy i czekamy, co przyjdzie. I tak wygląda wegetariańska wersja angielskiego śniadania. Mam tu fasolkę, mam tu takie ziemniaki, pieczarki, pomidory, burgera, mam tutaj tosta z masłem oraz cappuccino. Więc dla mnie smacznego. Mam ochotę na coś słodkiego i dzisiaj na Instagramie pokazał mi się przepis na fit ciasteczka pieguski na bazie mąki migdałowej i jak się okazuje, mam migdały, więc robimy. Nie mam wszystkich składników, ale to, co mam, to mam i po prostu wykorzystam, będę improwizować. I mam tutaj zmiksowane migdały i właśnie je wykorzystam. Mam tutaj wiórki kokosowe, które zmiksuję na mąkę. Mam tutaj masło orzechowe, czekoladę bez cukru, mam tylko tą z nutą pomarańczy, ale wydaje mi się, że będzie pasować. Nie mam niestety ksylitolu ani erytrytolu, ale mam słodzik stewię, więc go wykorzystam. No i ciasteczka mają być fit proteinowe, więc przygotowałam tutaj odżywkę białkową o smaku ciasteczek. Idealnie. I mleko sojowe. I w sumie to wszystko. Kilka składników, a na zdjęciu wyglądają pysznie. Mam nadzieję, że będą też przepyszne.
Pierwsza partia upieczona, a tutaj jeszcze zostało mi ciasta na kilka. Myślę, oczywiście, nie wiem, wyjdzie mi chyba 22 ciasteczka. Kilka robię też dla koleżanki z pracy, która ma alergię na cytrusy, więc znalazłam zwykłą mleczną czekoladę bez cukru, dosłownie kilka kostek i tu jest właśnie ta gorzka z pomarańczą, a tu mam zwykłą mleczną bez dodatku cukru i właśnie dla niej zrobię te 4 ciasteczka, tak żeby nie było w składzie cytrusów, bo oczywiście wszystkie ciasteczka zabieram do pracy dla mojego teamu, żeby też popróbowali. Ostatnio jak robiłam czekoladowe babeczki, to też wszystkie rozdałam, więc to nie jest tak, że ja jem wszystkie, ale bardzo lubię się dzielić moimi wypiekami. Dwie blaszki już upieczone i ta ostatnia jeszcze na 8 minut ląduje do piekarnika i tutaj podpisałam Niki, bo po prostu ona ma alergię na niektóre składniki, więc te 4 są specjalnie dla niej. Ciasteczka gotowe i tak mniej więcej policzyłam, że dwa ciasteczka mają około 250-270 kalorii i aż 15 gramów białka, więc super. Za chwilę ustawiam do zdjęcia na miniaturę i na Instagram. Gotowe, oczywiście zdjęcie na Instagram i na miniaturę zrobione. Teraz widzicie mój nick do Instagrama, więc zachęcam do obserwowania. I dla mnie, mam tu, przygotowałam sobie nawet talerzyk, idą dwa ciasteczka i kawka, druga już dzisiaj. Więc tak wygląda moja słodka przekąska. Tutaj mam przygotowane te dwa ciasteczka, żeby sobie zjeść moja kawka, ale zrobiłam sobie też herbatę i zrobiłam sobie z tej serii tą odmładzającą malinową herbatkę i chciałabym Wam pokazać, jak pięknie wygląda ten słoik teraz na ciasteczka. Mam taki duży słoik zawsze w kuchni, zawsze mam tu jakieś przekąski, więc właśnie wpakowałam w niego wszystkie ciasteczka, a wyszło mi ich aż 24, więc tak się prezentuje w kuchni. Zamknę go. Myślę, że do 5-6 dni mogą tak postać, ale oczywiście połowę zabiorę do pracy dla mojego teamu. Godzinny trening zaliczony. W czasie godziny spaliłam 374 kalorie, więc spokojnie na dodatkowe ciasteczko mogę sobie pozwolić.
Na ostatni posiłek zrobię sobie takie duże smoothie, myślę, że takie litrowe. I przygotowałam sobie tutaj szpinak, banana, białko konopne. Mam również mrożonki. Mam tutaj mrożonkę tropikalną, borówki, mango i owoce leśne i wodę do rozcieńczenia, więc zabieram się za robienie, więc będzie taki zielono-owocowy smoothie. Myślę, że najpierw dodam sobie szpinak. Tak dużo, wiecie, na oko. Dzisiaj nie liczę kalorii, bo nie mam pojęcia, ile zjadłam rano w kafejce, ale stawiam, że było około 1000, więc staram się tak nie przekroczyć więcej niż 800 kalorii z dodatkowego jedzenia, czyli właśnie ciasteczka i smoothie. Nie wiem, czy wy tak macie, ale jeżeli ja zjem coś ciężkiego, typu właśnie takie tłuste jedzenie albo pizza, to potem zupełnie nie mam ochoty na nic ciężkostrawnego, więc właśnie wybieram jakieś smoothie, a na co dzień z reguły smoothie nie wybieram, więc jak najbardziej to mi pasuje. Banan, szpinak, no i owoce. Potrzebuję nożyczek. Mam. Tak, dodam wszystkich, będzie po prostu smaczniejsze. Ok, jedne gotowe. W ogóle co tutaj jest w środku? Mango, brzoskwinia, ananas i truskawka. Spoko. Borówki. Może nie będę zaczynać tego mango mrożonego, ponieważ już mam mango w tej pierwszej mieszance, ale na pewno owoce leśne. Albo dam mango, a co tam? Trochę więcej cukru naturalnego i węglowodanów. Ok, woda.
Ok, myślę, że będzie ok. Na razie, najwyżej później może trochę więcej. Ok, no to zakręcamy. Jeżeli będzie za rzadkie, to myślę, że spokojnie mogę dodać lodu. Mój mikser, a raczej blender, spokojnie sobie radzi z lodem. Ok, no to miksujemy. Za chwilę podniosę aparat. Gotowe. Wyszły takie trochę lody. Dla mnie super. Najpierw sobie spróbuję. Ale fajne, gęste. Ok, próbujemy. A, jeszcze za chwilę dodam oczywiście białko. Pyszniutkie. Takie mało słodkie, fajne. No i białko. Tak, na oko zawsze sypię. Całkiem sporo, w końcu ma być trochę protein, prawda? Tyle. Jest gotowe, tak tutaj są owoce mrożone, które za chwilę z powrotem wrzucę do zamrażarki. I jak widzieliście, użyłam tutaj wodę, banana, szpinak, owoce leśne, borówki, mango i owoce egzotyczne, wszystko z mrożonek. Jest to takie gęste smoothie, ale jak najbardziej mi odpowiada i dałam takie dwie porządne łyżki białka konopnego. Więc to wszystko na dzisiaj, ponieważ już dzisiaj nic nie będę jadła. Dziękuję Ci za oglądanie tego wideo. Mam nadzieję, że taki foodbook Ci się podobał i zachęcam do subskrybowania kanału, ponieważ filmy pojawiają się w każdą sobotę o 12:00. To co? Do zobaczenia lub usłyszenia następnym razem.